W tej części przyjrzymy się ostatniemu etapowi życia człowieka, czyli późnej dorosłości. Kluczowa myśl jest taka, że jest to czas podsumowań, refleksji i bilansu całego życia. Okres ten niesie ze sobą nowe wyzwania, zwłaszcza zdrowotne i społeczne, ale kluczem do dobrego samopoczucia jest utrzymanie aktywności i bliskich relacji z innymi. Głównym zadaniem psychologicznym tego okresu, jak opisał to słynny psycholog Erik Erikson, jest rozwiązanie konfliktu między integralnością a rozpaczą. Co to dokładnie oznacza? Oznacza to, że człowiek spogląda wstecz na swoje życie i dokonuje oceny. Jeśli czuje, że jego życie było wartościowe, spójne i miało sens, osiąga poczucie integralności, czyli wewnętrznego spokoju i akceptacji. Jeśli natomiast jest pełen żalu, poczucia straconych szans i myśli, że jego życie mogło wyglądać inaczej, odczuwa rozpacz. Ten etap życia wiąże się z kilkoma ważnymi wyzwaniami. Po pierwsze są to wyzwania zdrowotne. Częściej niż wcześniej pojawiają się różne choroby somatyczne, czyli choroby dotyczące ciała. Rośnie też ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. To trudne słowo oznacza choroby, w których komórki mózgowe stopniowo obumierają, jak na przykład w chorobie Alzheimera czy Parkinsona. Prowadzi to do problemów z pamięcią, koncentracją i ogólnym spowolnieniem myślenia. Po drugie, pojawiają się wyzwania psychologiczne i społeczne. Jest to często czas utraty bliskich osób, co w naturalny sposób prowadzi do smutku i może grozić poczuciem osamotnienia. Zmieniają się też cele życiowe, a człowiek musi dostosować się do mniejszych możliwości fizycznych. Te wszystkie czynniki bez odpowiedniego wsparcia mogą prowadzić do izolacji i zwiększać ryzyko depresji. Co w takim razie pomaga przejść przez ten okres w dobrym zdrowiu psychicznym? Jak już wspomnieliśmy na początku, kluczowe są dwie rzeczy. Pierwsza z nich to aktywność społeczna. Utrzymywanie kontaktów z ludźmi, udział w życiu społecznym, posiadanie hobby i pasji skutecznie chroni przed poczuciem izolacji i samotności. Druga niezwykle ważna rzecz to wsparcie ze strony rodziny i przyjaciół. Poczucie, że jest się kochanym, potrzebnym i że można na kogoś liczyć, jest fundamentalnym czynnikiem ochronnym w tym wieku. Podsumujmy więc to, o czym mówiliśmy w tej części. Późna dorosłość to czas, w którym dokonujemy bilansu swojego życia, stając przed psychologicznym wyborem między poczuciem integralności a rozpaczą. Mimo wyzwań takich jak problemy ze zdrowiem czy utrata bliskich, można zachować wysoki poziom dobrostanu. Receptą na to jest przede wszystkim aktywność, podtrzymywanie relacji z ludźmi i czerpanie siły ze wsparcia rodziny.
W poprzedniej części mówiliśmy, że to czas życiowego bilansu, a teraz zobaczymy, jakie czynniki wpływają na jakość życia w tym okresie. Kluczowa myśl jest taka, że chociaż wyzwań jest wiele, to pochodzą one z czterech głównych obszarów: naszej psychiki, stanu naszego mózgu, naszych relacji społecznych i kultury, w której żyjemy. Zrozumienie tych czynników pokaże nam, dlaczego tak kluczowe jest utrzymanie aktywności i bliskich relacji z innymi ludźmi. Zacznijmy od czynników psychologicznych, czyli tego, co dzieje się w naszej głowie i w naszych emocjach. W późnej dorosłości często następuje zmiana priorytetów i celów życiowych. To, co było ważne w młodości, może stracić na znaczeniu. Człowiek musi też nauczyć się adaptować do ograniczeń fizycznych, czyli do faktu, że ciało nie jest już tak sprawne jak kiedyś. To również czas, w którym często żegnamy bliskie osoby, co jest naturalnym źródłem wielkiego smutku. Wszystkie te wyzwania mogą prowadzić do nowych trudności, takich jak lęk przed śmiercią, poczucie straty, a nawet depresja. Ale jest też druga strona medalu. Jeśli człowiek czuje, że dobrze przeżył swoje życie, może w tym okresie osiągnąć dużą stabilność emocjonalną i głęboką satysfakcję. Teraz przejdźmy do czynników neurodegeneracyjnych, czyli związanych ze starzeniem się naszego mózgu. Z wiekiem rośnie ryzyko chorób, w których komórki mózgowe stopniowo obumierają. Najbardziej znane przykłady to choroba Alzheimera czy choroba Parkinsona. Choroby te bezpośrednio wpływają na nasze funkcje poznawcze, czyli na to, jak sprawnie myślimy. Mózg zaczyna wolniej przetwarzać informacje. Pojawiają się problemy z pamięcią, zwłaszcza z zapamiętywaniem nowych rzeczy. Trudniej jest też utrzymać koncentrację. Kolejny ważny obszar to czynniki społeczne, czyli nasze relacje z otoczeniem. W późnym wieku dużym problemem może stać się izolacja społeczna, czyli po prostu samotność. Dzieje się tak, gdy umierają przyjaciele i członkowie rodziny, albo gdy problemy z poruszaniem się utrudniają wychodzenie z domu. Niestety, współczesne społeczeństwo, mimo rosnącej świadomości, często odsuwa osoby starsze na margines. Może to prowadzić do bolesnego poczucia osamotnienia i bycia niepotrzebnym. Na koniec spójrzmy na czynniki kulturowe, czyli na to, jak kultura, w której żyjemy, postrzega starość. Ma to ogromny wpływ na samopoczucie osób starszych. W kulturach, które darzą osoby starsze szacunkiem i cenią ich mądrość, mogą one czuć się wartościowe i ważne. Aktywnie uczestniczą wtedy w życiu społecznym. Z drugiej strony, w kulturach, które cenią głównie młodość, osoby starsze mogą czuć się nieważne, zapomniane i niepotrzebne.
Podsumujmy więc to, o czym mówiliśmy w tej części. Jakość życia w późnej dorosłości zależy od wielu czynników. Są to czynniki psychologiczne, czyli nasze radzenie sobie ze zmianami. Są to czynniki neurodegeneracyjne, czyli stan zdrowia naszego mózgu. Są to czynniki społeczne, czyli nasze relacje z innymi. I wreszcie czynniki kulturowe, czyli to, jak traktuje nas społeczeństwo. Ta wiedza pokazuje jeszcze jaśniej, dlaczego tak ważne jest to, co podkreślaliśmy na początku. Utrzymywanie aktywności i bliskich relacji z ludźmi to najlepsza tarcza ochronna przed wieloma z tych trudności i klucz do dobrego samopoczucia na ostatnim etapie życia.